Twój telewizor przestał ci działać? Nie wiesz, co zrobić, kupić nowy telewizor. No ale po co? Skoro taki fachowiec jak ja 30 lat naprawiałem telewizję satelitarną, komórkową i kablową. Różne firmy. Może zainstalować ci pięknie takie urządzenie. Zresztą pokażę ci, to sobie sam zainstalujesz i zaoszczędzisz. Link w opisie na donaty, to mi zapłacisz, wiesz, z góry za instrukcję. No. A jeśli byś nie chciał dekodera, no to oczywiście taki telewizor jest całkiem fajny. Wham, popatrz. Nie? Ewentualnie taki model C1, no. Również bardzo fajny. Albo w 8K, no czemu by nie, nie? Ale szczegóły są. Moc. I tutaj mamy piękny dekoder DVB T2C Premium, oczywiście. Inny absolutnie nie, no to jest premium, to jest najwyższa jakość. I że także jednym pilotem możesz obsługiwać i telewizor, i dekoder. Nie musisz mieć dwóch pilotów, a to jest ważne. Ty, zobacz, jakie to jest małe. Popatrz, moja dłoń. <laughs> Wszyscy taka bzinka. Piękny pilot, w zestawie oczywiście zasilacz i baterię. Kabla HDMI nie ma w zestawie, więc trzeba dokupić osobno. Podpinamy kabel telewizyjny tutaj z tyłu do tutaj ant-in w tym miejscu. I teraz zasilacz podpinamy tutaj do DC 5 V, a HDMI w tym miejscu. Koakselem się nie interesuje, ani z kartą. Przyciskamy na pilocie source, no różnie jest to w różnych pilotach, source, czyli źródło, i ustawiamy odpowiednie, proszę pana, HDMI. W moim przypadku HDMI 1. No i klikamy skanuj, z automatu skanuje, nam wyszukiwuje programy. I teraz, proszę Państwa, zobaczcie, jak szybko przełączają się kanały. Jedynka jest jedynka, dwójka jest dwójka, trójka jest trójka, czwórka jest Polsat i to może wszystko oczywiście sobie zmienić, dostosować wszystko w High Definition TVN, w High Definition Magda Gessler, moja ulubiona restauratorka, tak. TV4, TV, no i jest dziesiątki tysięcy programów. I to mówiłem ja, wasz ulubiony monter telewizyjny. Ten dekoder zdaje zadanie. Jeśli chcesz, żebym ci zamontował telewizję, dzwoń 0700 hajs za telewizję 0700. Ja biorę hajs, a ty masz telewizję. No.